Witajcie, tu Pit Stop Motovlog. Dzisiaj pokażę Wam różnicę w wadze, wymiarach i wyglądzie ogólnym zestawów napędowych szerokości pięćset trzydzieści i pięćset dwadzieścia pięć. Są to bardzo zbliżone zestawy, łańcuchy mają identyczną ilość ogniw, zębatki przednie mają identyczną ilość zębów, natomiast tylko zębatki tylne mm, różnią się o trzy zęby. Są to zestawy jeden do Yamaha R jeden dwa tysiące dziesiąty rok, R N dwadzieścia dwa oraz B M W S tysiąc R R dwa tysiące jedenasty rok. Zapraszam. Otóż tak, zasadniczo mówi się, że na wyścigi zakładają nawet, na wyścigi, no do jazdy po torze zakładają łańcuch klasy pięćset dwadzieścia. My jednak woleliśmy z kolegą założyć sobie najgrubsze i najmocniejsze łańcuchy dostępne do naszych motocykli. Tak więc do mojego motocykla jest klasa pięćset trzydzieści, do S tysiąc R R jest klasa pięćset dwadzieścia pięć. Ogólnie są to obydwa złote łańcuchy, pełne złote. Oba mają po sto dwadzieścia dwa ogniwa. U mnie idzie akurat sto osiemnaście ogniw, a u kolegi bodajże sto dwadzieścia. Oczywiście przytniemy sobie to za pomocą um, narzędzia D I D do rozkuwania i zakuwania łańcuchów. Łańcuch wygląda tak, wcześniej już pokazywałem. Nie chcę się tu za bardzo upierdzielić. Pokażę, o, tu do światła. Golden Gold, czyli cały złoty. To jest pięćset trzydzieści. A to jest łańcuch pięćset dwadzieścia pięć. Zapakowane do kanapki. Aż chce się zjeść. No są one minimalnie różnią się szerokością. I zaraz sobie to dokładnie zmierzymy. Otóż tak. Klasa pięćset dwadzieścia pięć Ma dwadzieścia i pół milimetra. Nie ściskałem go tak bardzo, bardzo. Natomiast szerokości. Natomiast klasa pięćset trzydzieści ma dwadzieścia dwa milimetry, czyli można powiedzieć, że ten ma dwadzieścia, a ten ma dwadzieścia dwa milimetry szerokości. Um, rozstaw ogniw czy się różni? Tak na oko szesnaście milimetrów w łańcuchu pięćset dwadzieścia pięć. I w zasadzie to samo w łańcuchu pięćset trzydzieści. Dalej tak. Sprawdzimy sobie wysokość ogniwka, a powiedzmy w tym węższym miejscu. A powiedzmy jedenaście milimetrów. A łańcuch pięćset trzydzieści ma też jedenaście milimetrów. Czyli wygląda na to, że różnią się chyba tylko grubością. Grubością na pewno. Inny jest wymiar tutaj wewnętrzny. Tu ma powiedzmy dziewięć i pół milimetra, a tu jest osiem milimetrów. Tak więc pięćset dwadzieścia pięć jest węższy. Zaraz sobie oba, że tak powiem, zestawy zważymy. Oba mają po tyle samo ogniw. pięćset dwadzieścia pięć i pięćset trzydzieści. Oczywiście z każdej wymiany będzie kręcony motovlog. Wymieniać łańcuchy będziemy najprawdopodobniej u mojego kolegi, nie w garażu, a w warsztacie samochodowym, który posiada.
Także na pewno nie zabraknie nam żadnych profesjonalnych części do wykonywania którejkolwiek, może nie części, a narzędzia, do wykonywania którejkolwiek z czynności obsługowej przy motocyklu. Także zobaczycie, jak to w, w miarę profesjonalny sposób zrobić. Dalej tak, zębatki przednie. Do mnie idzie Sunstar. Wziąłem sobie nożyk. A do kolegi idzie J T. Powiem wam tak, tutaj od razu widać różnicę w wadze. Moja zębatka jest pełna, jego jest taka lżejsza. Widać, że nawiercana w celu redukcji masy. Ok. Czas na zębatki tylne. Są bardzo podobne. Nie będę ich obydwóch otwierał. Otworzę jedną. Zobaczymy jeszcze je dokładnie podczas instalacji na motocyklu. Dają taką fajną grubą naklejeczkę. Powiedzmy, jak to mówimy, naklejkę mocy. No, jest to zębatka aluminiowo-stalowa. Ma aluminiowy rdzeń i stalowy wieniec. Wszystko jest oksydowane albo anodowane na kolor złoty i czarny. Jest na, naprawdę bardzo leciutka i łączy w sobie lekkość zębatki aluminiowej i wytrzymałość zębatki stalowej. Notabene tych zębatek używają wielu zawodników w rajdzie Dakar. Ok, więc przejdźmy może do ważenia. Do tego będzie nam potrzebna taka oto waga wędkarska bądź bagażowa. Jak gdzieś tam sobie lecimy, to warto taką wagę posiadać. Więc tak, pakujemy zębatkę, powiedzmy zaczniemy od zestawu pięćset trzydzieści. Zębatka, łańcuch i zębatka przednia. Jeśli nam się reklamówka nie przetnie, to wytrzyma. Bierzemy wagę, włączamy i wieszamy zestaw.
Coś tam drży. Nie może się starować. Ale widzimy, że jest to około cztery tysiące dwieście dwadzieścia gram, czyli cztery kilogramy i dwieście dwadzieścia gram. Ok, tak wygląda sprawa napędu do R jeden, cztery dwieście dwadzieścia. Jak taki, nie no, może nie wyrośnięty noworodek, ale taka jest waga zestawu pięćset trzydzieści. A teraz sprawdzamy zestaw pięćset dwadzieścia pięć. Łańcuch, nie łańcuch, tylko zębatka, łańcuch, zębatka przednia. Czyli tak, tamta ważyła cztery dwieście dwadzieścia. Tarujemy. Jest. I wieszamy zestaw. No, jest lżejsza o dobre czterysta dwadzieścia gram. cztery dwie dziesiąte kilograma. Czyli o, o czterysta dwadzieścia gram. Jest lżejszy zestaw pięćset dwadzieścia pięć od zestawu pięćset trzydzieści. Powiedzmy, ta zębatka ma jeszcze dwa zęby, trzy zęby mniej, duża zębatka. Także powiedzmy te dwadzieścia gram odejmijmy, um, czyli czterysta gram. Zestaw pięćset dwadzieścia pięć jest lżejszy od zestawu pięćset trzydzieści. Jeśli byśmy mieli pewnie zestaw pięćset dwadzieścia, czyli taki już typowo torowy, um, wówczas myślę, że byłaby redukcja wagi około kilograma. No, w warunkach torowych wyścigu jest to na pewno, na pewno znaczące. Ok, mam nadzieję, że Wam się podobało i dowiedzieliście się czegoś pożytecznego. Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie. Pozdrawiam, Piotr.